Witajcie! Jak widzicie po tytule zaczęłam spełniać Wasze perfumowe prośby dotyczące testów perfum arabskich. Niedawno wrzuciłam taki filmik, gdzie było ich naprawdę sporo. I te wszystkie dobroci, niemalże wszystkie, o których Wam powiedziałam, to dzięki Monice i Marzence. No i zabrałam się za te testy, które są jak na razie bardzo, bardzo, bardzo przyjemne. Ale zanim przejdę do omówienia tych zapachów serii kawowej od Fragrance World, chciałabym Wam coś pokazać, czymś się podzielić. Wiecie, że w mojej miejskiej perfumerii jest promocja na biżuterię, na kremy, balsamy i na perfumy. Wszystko wrzucę Wam w opis i po prostu muszę, bo się uduszę. Muszę Wam coś pokazać. Słuchajcie, nie wiem, czy to znacie, czy już sprawdzałyście, czy testowałyście, czy to jest po prostu już znane jak świat, a dla mnie to jest nowość, bo u mnie na prowincji, choć ja nie mogę narzekać, bo jeżeli chodzi o takie sprawy kosmetyczne, perfumowe, to dziewczyny bardzo o nas dbają, ale słuchajcie, polecenia, a właściwie <laughs> jak zobaczyłam, to stwierdziłam, że ja też chcę. Mam coś takiego, kupiłam sobie coś takiego. Słuchajcie, to jest bronzer, ale jaki? Australian Made, taka marka. Do tego dorzucili nawilżający taki balsam do ciała. I słuchajcie, ja normalnie nie używam takich rzeczy, bo jeszcze za dawnych czasów, nie wiem czy pamiętacie, kiedy się używało bronzera, to powstawały różne zacieki, człowiek był pomarańczowy i takie tam inne. Ale kiedy zobaczyłam Angelikę, jak ona ślicznie wygląda po użyciu tego, stwierdziłam, że ja też chcę tak wyglądać, bo kiedy jest wiosna, to ja, słuchajcie, zaczynam się robić czerwona na twarzy, zanim się opalę i moje piegi też wtedy zamieniają się takie plamki. Stwierdziłam, że nie, może tym razem coś innego. I sobie zastosowałam na razie delikatnie to. I tak wygląda, słuchajcie, moja buzia i moje ręce. Pokażę Wam. Wiem, że miało być o perfumach, ale ci. Pokażę Wam, jak to wygląda, bo ja nie mogę wyjść z podziwu. To jest coś takiego. Słuchajcie, nałożę Wam tutaj. O. I to się buduje tak, jak się chce. Widzicie? To jest mega delikatne. Bardzo takie naturalne. Po prostu <laughs> fantastyczne. Ja nie mogę wyjść z podziwu, jakie to jest super. No dobrze. Do tego jest właśnie ten krem, który ma taki pięknie, to jest bodajże kokos.
Zapach tak kokosowy, który się świetnie wchłania, bardzo szybko, super nawilża. No słuchajcie, widzicie, gift. Ja jestem pod wielkim wrażeniem. Dobra, <laughs> 3 minuty o tym. <laughs> 3 minuty o tym, ale naprawdę jestem pod wielkim wrażeniem. Też skończył mi się krem kolagenowy, ten mój ulubiony czerwony, potrójny kolagen i skusiłam się na to. To też jest marka koreańska, Kony. Krem do twarzy ze śluzem ślimaka, tak powiecie, ale super. Słuchajcie, ja go po prostu uwielbiam. Mam jeszcze też z takim DNA roślinnym, ale on już znaczy, też jest fajny, ale po tego sięgam częściej i chętniej, zwłaszcza na noc. Pokażę Wam, jak on wygląda. Taki delikatnie różowawy kolor. On jest taki dosyć gęsty. Widzicie? Ale jest cudowny, jest po prostu cudowny. Taki masełkowaty. Zostawia delikatnie błyszczący filtr, ale to nie jest tak, jak się posmarujecie kremem Niwa i błyszczycie się, że widać Was z drugiej galaktyki. Nie, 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 nie. Przede wszystkim świetnie nawilża, fajnie odżywia, jest super. I one to wszystko tam mają i teraz mają na to promocję, ale nie mówię o tym, że dlatego mają, <laughs> że mają promocję, chociaż może trochę tak, bo ja jestem człowiek, który lubi się dzielić dobrociami, dobrymi informacjami. Jak szukacie bronzera albo kremu, polecam, polecam, polecam. Dobrze, to teraz już po tych 4 minutach, prawie 5, przechodzimy do tej seryjki. Słuchajcie, mam tutaj bodajże 5, tak? Ich było 5? Tak mi się wydaje. Będę tradycyjnie wrzucać Wam flakoniki, jak one wyglądają. I powiem tak. Ta seria jest stosunkowo nowa, więc nie ma tutaj jakichś wielkich, urywających parametrów również. Cóż, tamte słoneczne, wakacyjne były przeciętne, te także. Niektóre z nich są troszeczkę mocniejsze, inne troszeczkę słabsze, ale pamiętajcie, to są nowe wypusty, więc trzeba poczekać z ogólną opinią. Całe szczęście nie ma czegoś takiego jak, nie wiem, zapach benzyny, który czasami zdarza się w takich świeżych flakonikach. Nie ma tutaj nic nieprzyjemnego, skrzeczącego. Każda z tych kompozycji jest według mnie, w mojej opinii, rewelacyjnie zblendowana. Słuchajcie, one są naprawdę bardzo, bardzo dobrze zrobione. Jedynym ich mankamentem w tej chwili dla mnie jest ich trwałość i projekcja. Nie wiem, słuchajcie, nie robiłam sobie deszczu, nie aplikowałam ich mocno. Muszę przyznać, że nie robiłam tego. Raz, że trochę nie miałam czasu. Dwa, bardzo szybko chciałam do Was przyjść, żeby Wam opowiedzieć. A trzy, kawa to jest nuta, którą ja lubię, ale ja nie wiem, czy ja chcę pachnieć kawą. W każdym razie, każda z tych kaw, o której Wam dzisiaj opowiem, została podana na inne sposoby. I to jest właśnie miłe i fajne i ciekawe w tej całej kolekcji. Każdy tygrysek znajdzie tutaj coś miłego dla siebie. Zacznę od tych. Mocha Cafe. Mocha Coffee. Nie wiem, czy dobrze mówię. W każdym razie, tak, znowu będzie wielkie szukanie. To są te. One są najjaśniejsze z nich wszystkich. I macie tutaj kardamon, kawę, mokkę, osmantus, różę i kakao. Nałożę je sobie na rękę. Zobaczycie ten mizerek? <laughs> Ja nie mogę, śmieję się z siebie. <laughs> No zobaczycie, o, piękny. I tak, od razu je czujecie i to jest właśnie fantastyczne, że one mają piękne, intensywne, głębokie otwarcia, każdy z nich. Problem się pojawia po jakiejś godzinie, kiedy one tak powolutku zaczynają niknąć. Nie znikają, trwają na skórze do około 5-6 godzin, ale są wtedy blisko skórne. W każdym razie, jaki to jest zapach? Macie wyczuwalny kardamon, na pewno czuję również kawę. Do tego jest kakao, takie troszeczkę gorzkie, troszeczkę słodkie, takie troszeczkę przypruszające to wszystko. Kardamon nie jest taki mocny, intensywny, jak czasami bywa. Jest naprawdę świetny, no po prostu świetny. Jest delikatność kwiatów z osmantusa. No jest ta kawa. Zrobiłam sobie tutaj, słuchajcie, notatki i pozwólcie, że będę czytała, będzie mi po prostu łatwiej, niczego nie ominę. Nie macie nic przeciwko, prawda? Nie ma. Wy to jesteście wspaniali i nie macie. Uwaga. Silna nuta kardamonu połączona w płynny sposób z kawą, lekko zaznaczoną w otwarciu w otoczeniu kwiatów, z wyraźnym kakao w tle. Czyli to, co Wam powiedziałam. Kardamon, nuta kawy, kakao, dosyć takie dominujące, kwiatki, kawka. Przyjemny, rześki, ale jednocześnie ciepły. Świetny unisex, właśnie to miałam Wam powiedzieć.
One są chyba najbardziej uniseksowe z nich wszystkich. Taki idealnie, wiecie, na połowie. Ani męski, ani damski. Takie pień, po prostu. I dla jednych, i dla drugich. Do tego, no to one wszystkie są świetnie zblendowane. I powiem Wam, że kiedy się wącha zapach, ma się również wrażenie, czy jest taki soczysty, czy jest suchy. One z nich wszystkich są najbardziej suche w odbiorze. I powiem Wam do tego jeszcze później, kiedy to kakao troszeczkę zniknie, zrobią się bardziej wytrawne, ale to jest taka wytrawność na poziomie bardzo akceptowalnym. Mówię, one są wszystkie świetnie zrobione, naprawdę. I powiem Wam, że dostają takiego ekskluzywnego vibe'u. Ja się śmieję, tylko <laughs> i Wy teraz też zaczniecie się śmiać, że to jest zapach ekskluzywnych fusów z kwiatami. <laughs> Śmieliście się. Bo kardamon suchy, kakao suche, kawa też taka raczej bym powiedziała bardziej wytrawna niż słodka. I początek, który jest taki żywszy, zamienia się taki pod koniec taki bardziej suchy, pylisty. Ale to nie jest taki pył, słuchajcie, przykurzony. Nie, one są naprawdę bardzo ciekawe, bardzo fajne. Dobrze, następne. Caramel Macchiato. Caramel Macchiato to ja mam, moi drodzy, tu. I tutaj już jest bardziej słomkowo, widzicie. Mamy karmel, kawę, śliwkę, daktyle, cedr, wanilię i ambrę. Buzia mi się uśmiecha, ponieważ mamy tutaj słodkie owoce, które zostały podane z takim jakby delikatnie palonym karmelem i kawą, z wyczuwalną, intensywną wanilią. Cedr delikatnie harmoniuje, czytam Wam w cedrze, tak? Tą całą kompozycję, więc nie jest zbyt słodko. Pojawia się pewna drzewność, która mówi stop, spokojnie, nie rozbujaj się słodyczy ma. Ja tutaj jestem na straży i pilnuję, dokładnie. I do tego, słuchajcie, ta świetna, suszona śliwka. No, ona tak mi się podoba w tej kompozycji. Ja ze śliwką to mam takie czasami love-hate, ale tutaj ona bardzo mi się podoba. Do tego są też daktyle i to jest taka, słuchajcie, bardzo ciekawa odsłona. Tutaj sobie napisałam, to takie jakbym jadła suszone owoce i popijała słodką kawą z karmelem i wanilią. Wyobrażacie to sobie?
Słodkie owoce suszone plus kawa z wanilią i z karmelem. To jest coś w tym stylu. Przyjemny unisex i ten jest skręcający zdecydowanie bardziej w damską stronę, bo one są chyba najbardziej słodkie z nich wszystkich. I powiem Wam, że ta słodycz po czasie, ona nie jest dominująca. Uspokaja się i już tak mocno nie bryluje. Tak, nałożę je sobie tutaj wyżej może. Tak, psiknęła teraz, jak już wszystko powiedziała. Dokładnie. Dokładnie tak. Suszone owoce, kawka z wanilią i z karmelem. Niezwykle przyjemne, bardzo kobiece, takie, wiecie, taka babska kawka, o. Kojarzycie klimat? Przyjemne, apetyczne, kuszące, takie jadalne. Odwracam karteczkę. Irish Coffee. Irish Coffee, kochani, mam tu. I tu jest ciemno. I z czym Wam się kojarzy ten płyn? Z czym, z czym, z czym? Sama nazwa Irish Coffee? Dobrze myślicie. Tak. Mamy tutaj, słuchajcie, zamieszanie, jeżeli chodzi o nuty, bo miałam napisane jedne, potem skreśliłam i napisałam inne i tutaj także, słuchajcie, może być zamieszanie, jeżeli chodzi o nuty, bo różne strony różnie je podają, nie wiem dlaczego. I mamy w każdym razie tutaj na pewno dąb, cyprys, róże, konwalie, później jest dawana, kawa, otręby, rum, róża, paczula, karmel, whisky, mech dębowy, koniak, wanilia, cypriol, drzewo sandałowe, benzoes. Nie wiem, czy czegoś nie pominęłam. W każdym razie nakładam je tu. A! Tu, tu, tu. A, poszło. Intensive. Och. Bardzo ciekawe, alkoholowe otwarcie. Słuchajcie, to są te boozy perfumes, jak to mówią. Te perfumy z nutką alkoholu. Wytrawny koniak, wytrawna whisky, leżakująca w tych dębowych beczkach. Plus do tego kapinka kawki. Wiecie, jak ja się czuję, kiedy wącham ten zapach? Wyobraźcie sobie dżentelmena angielskiego, siedzącego w takim, wiecie, pomieszczeniu dla panów. Skóra, masywne meble, dębowe, wszystko full wypas exclusive. I ten nasz dżentelmen Siedzący tam. I tak. Ja to muszę przeczytać, bo ja popsuję, <laughs> raczej popsuję. Bardzo ciekawy, alkoholowy, wytrawny aromat, czysty, lekko słodki. Od razu przechodzi na myśl, no właśnie, bardzo dobry alkohol podany w eleganckim miejscu, zaraz po wypiciu aromatycznej kawy. O, wiedziałam, wiedziałam, że to tak powinno być. Wszystko jest ze sobą świetnie zblendowane, im dłużej, tym lepiej, że tak powiem. Robi się coraz bardziej drzewnie. Ta słodycz delikatna, która też mimo wszystko tutaj jest, odpływa i ten zapach z nich wszystkich jest najbardziej drzewny na końcu. Taki najbardziej również wytrawny. I powiem tak, mimo tego, że tu jest ślicznie, mimo tego, że tutaj jest bardzo tak słodko kobieco, typowo kobieco, to te na mnie robią największe wrażenie. Aż, słuchajcie, mam takie dreszczyki, takie dreszczyki. Mówiłam Wam, że ja ostatnio też mam fazę, tak to nazwijmy, na punkcie takich perfum z nutką alkoholu. I możecie mnie zapytać, czy wobec tego one są podobne do Angel Share. Nie mam pojęcia, bo nie wąchałam, ale to, co się dzieje tutaj, bardzo mi się podoba. Dokładnie to, co Wam powiedziałam. Kawka, mocna kawa, niesłodzona, wypita i po niej alkohol, albo dodany alkohol do tej mocnej kawy czarnej. Rewelacja. Myślę, że to jest świetny zapach dla mężczyzn. Świetny. Zresztą panie też się w nim dobrze mogą odnaleźć. Widzicie, one mi się bardzo podobają. Bardzo. I gdybym miała <laughs> kupować, nie wiem, czy bym czasami nie kupiła właśnie tych. Piękne są. Piękne. No i tak, zostało mi jeszcze dwa. Kała. Kahwa. To jest taki dosyć interesujący zielony kolor. Macie tutaj kawę, kardamon, daktyle, cedr, benzoes, dym, labdanum. Nałożę je sobie troszeczkę wyżej. I tutaj też, słuchajcie, jest miłość. Jest wielka miłość. <laughs> Się uśmiecha. Nie, słuchajcie, jak perfumy mi się podobają, ja zawsze się uśmiecham. No po prostu to jest jakieś połączone. Nos, mózg, nos, mózg. Się uśmiechamy, się cieszymy, radujemy.
I słuchajcie, tutaj jest przede wszystkim kardamon, kawa i daktyle podane na słodko, ale nie jest to zapach przesłodzony. Czuć w nim pewną delikatną dymność i to jest bardzo interesujące. Tak jakby kawa była podana w takiej arabskiej, tradycyjnej kawiarni. Jak byliście gdzieś w krajach, na przykład, no nie wiem, mi się to kojarzy z Marokiem, chociaż nigdy w Maroku nie byłam, ale wyobrażam, może Egipt. Jeżeli wchodzicie do takiej starej części miasta arabskiego, chodzicie tymi wąskimi uliczkami, różne przyprawy, różne zapachy, kadzidła, bakur się pali, słuchajcie, wszędzie. I wchodzicie do takiej kawiarni, jest lekko przydymione, czujecie od razu zapach kała i jest to taki specyficzny sposób podania kawy w krajach arabskich. I to nie jest dokładnie taka kała, jak ma Lattafa. Tak? To nie jest Khamrah, to nie jest Lattafa Qahwa. One są do siebie podobne, ale tutaj nie jest tak słodko. Jeżeli tam Was słodycz przytłaczała, tutaj tej słodyczy takiej mocnej, intensywnej nie będziecie czuć. Tutaj właśnie bardziej dominuje ta kawka. Choć powiem Wam, że i te daktyle, i ten dym to jest taki ciekawy, interesujący miks, że naprawdę zamykam oczy, nawet nie muszę zamykać i ja jestem w tym miejscu i czuję ten zapach tej świeżej, przyrządzonej w ten sposób kawy, tym delikatnym dymem. Ale to nie jest dym gryzący, to nie jest dym kadzidlany, to jest, słuchajcie, taka mgiełka dymna. Wiecie, o co chodzi? Śliczność, śliczność. I na sam koniec zostawiłam coś, co jest bardzo ciekawe, bardzo charakterystyczne, najbardziej inne z nich wszystkich. I to, moi drodzy, jest nasz Kopi Luwak. Kopi Luwak. I mamy tutaj kawę, drzewo sandałowe, eugenol, przepraszam, cywet, wanilię, paczulę, fasolę tonkę, bursztyn, dym, ud i kadzidło. No ja oczywiście chciałam wiedzieć, co to jest, myślę sobie pewnie jakiś związek chemiczny. Oczywiście związek chemiczny, który pochodzi z olejku bodajże goździkowego. Ten cywet, ten Kopi Luwak, to wszystko ma się kojarzyć z tym kotem, który, wiecie, pożera te ziarna, potem je wydala, a oni je zbierają i potem sprzedają i ludzie płacą słone pieniądze za to, żeby taką kawkę wypić. Tak, jakby ktoś nie wiedział, to już teraz.
W każdym razie powiem Wam w ten sposób. Ja ich na siebie nie nałożę z jednego powodu. One na skórze zachowują się podobnie jak inne, ale na ubraniu ten zapach siedział i projektował przez 2 dni. I ja już mam go po prostu dosyć. <laughs> Więc pójdzie w powietrze. Tu jest sucho. Nie jest to typowa kawa. To jest, słuchajcie, taki zapach. On mi się kojarzy. Teraz możecie się troszeczkę zdziwić, ale on mi się kojarzy. Wyobraźcie sobie, że jesteście w jakimś laboratorium. Wyciągają wacik sterylny, nasączony alkoholem, ale alkoholem, którym jest wódka kawowa. Wyobrażacie sobie coś takiego? Czyste, sterylne, o zapachu kawy. Ja nie wiem dlaczego, ale ten, nie wiem, czy się sugerowałam, słuchajcie, tymi nutami, ale ja tutaj właśnie czuję taką delikatnie alkoholową nutę, która nie jest stricte nutą alkoholu, tylko alkoholu, który, no nie wiem, był zalany, którym była zalana kawa. Taka, wiecie, coś na zasadzie nalewki, ale to nie jest słodkie. Mówię, on jest wytrawny, taki troszeczkę laboratoryjny, czysty, jednocześnie zimny. Mega interesujący, mega interesujący. Niczego podobnego nigdy wcześniej nie wąchałam, tak Wam powiem. Niczego. On jest najbardziej inny z tych wszystkich z tej całej kolekcji. Najbardziej dziwny jednocześnie, ale też przyciągający nos. Ja jestem wielbicielką kahwy. Każdy z nich na swój sposób jest piękny, ale gdybym miała kupować, to ja pewnie bym się zdecydowała na kahwę. Natomiast jeżeli chodzi o oryginalność, Kopi Luwak po prostu wiedzie prym. I także jeżeli chodzi o parametry, mam wrażenie, że mimo wszystko jest z nich wszystkich najlepszy. Mówię, jestem bardzo ciekawa, jak się potoczy ich historia, kiedy one troszeczkę posiedzą w tych swoich buteleczkach, butelczynach, zobaczcie, tak? Czy się zmienią, czy się poprawią parametry. Trzymam mocno za nie kciuki, bo opakowania są śliczne, kompozycje są śliczne, nie mają w sobie tutaj nic takiego, wiecie, denerwującego, drażniącego. Nawet te <laughs> ostatnie, gdzie powiedziałam Wam o tej nucie alkoholu, to wszystko jest naprawdę przyjemne, takie przemyślane, ciekawe. Tylko brakuje mi w nich po prostu trwałości i projekcji na chwilę obecną. Jeżeli jednak ktoś z Was je zna, testował, sprawdzał, dajcie koniecznie znać w komentarzach. Ja myślę, że to będzie seria, która będzie cieszyła się dużym powodzeniem. Już na niektórych zagranicznych kanałach się one powolutku pojawiają i ludzie są zadowoleni. Także kto wie, może i my też będziemy za chwileczkę je hypować, <clears throat> przepraszam, i będzie każdy z nas miał swojego ulubieńca wśród tej serii kawowej od Fragrance World. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, jak zawsze zachęcam do tego, abyście weszli na stronę Acjoflameus, poczytali, popatrzyli, zobaczyli, czy to są klimaty, które Wam się podobają. Ja ze szczerego serca serdecznie Was zachęcam. Pozdrawiam i w ostatnim filmie nie powiedziałam, a powinna mówić, tak będę mówiła, bo nam się należy, słuchajcie, wszystkim mamom jeszcze raz. Wszystkiego dobrego, najlepszego z okazji nadchodzącego święta. Zresztą my zawsze mamy święta, słuchajcie, nasze dzieci zawsze nam robią święta. Dzisiaj dostałam laurkę, dostałam kilka obrazków, dostałam lizaka. Jutro też na pewno coś dostanę. <laughs> Pozdrawiam, do następnego razu. No, już nie wspominam o buziakach i przytulajce. Pa.